Tutaj był puszczony dym i później to po prostu zmiksowano tak, że na przykład ten napis zanika w sposób naturalny. To moja natura takiego artysty buntownika chciała stworzyć po prostu coś, co będzie opozycją do łagodzenia brzmień w mojej jakby pierwotnej kapeli rodzimej, do właśnie tej twórczości solowej. Ten materiał jest taki surowy. On jest, ja to nazwałem, że on jest szczery aż do bólu, aż brutalnie emanujący szczerością. Wypowiedzi muzycznej oczywiście, o tym mówię. Są tam, że tak powiem, elementy, no, dużo jest dysonansów, dużo jest dysharmonii, dużo jest takich smaczków, na przykład, no nie wiem, potknięcie na strunie, tak, które nadają autentyczności temu nagraniu. To jest takie trochę wydobywanie jakby z swojego wnętrza emocji, niekoniecznie słuchając dźwięków, bo tak naprawdę na tej płycie dźwięki są drugorzędne. Tam fajnie po prostu chciałem pokazać emocje i to, co się dzieje między dźwiękami, po prostu gdzie no, w zwykłym zapisie nutowym czy w jakiejkolwiek tabulaturze po prostu tych emocji nie widać. Dla mnie to jest po prostu coś takiego, jak można powiedzieć, troszkę to porównuję do aktu miłosnego. Może to jest za duże porównanie, ale tak jak na przykład w akcie miłosnym no, dwie osoby czy więcej, już tam nieistotne, że tak powiem, grają emocjami, tak samo tworzenie muzyki. To jest ta sprawa taka bardzo, bardzo intymna i wychodząc z człowieka, jeżeli się rozumie z drugim człowiekiem, z drugim muzykiem, po prostu rzeczy, które chyba by nie wyszły grając z innymi ludźmi. I to jest dla mnie ta sfera takiej intymności muzycznej z ludźmi, z którymi się dobrze gra, to jest po prostu no, nie do zastąpienia. Muzyka jest nagrana w taki sposób spontaniczny, że tak naprawdę koncentrowaliśmy się na samych dźwiękach, żeby z tego chaosu dźwięków, z tej improwizacji wyszedł jakiś sens wypowiedzi muzycznej. Jest to takie, można powiedzieć, mocno symboliczne, mocno osadzone w takiej onirycznej atmosferze gdzieś między jawą a snem, ale odczując tą symbolikę, wszyscy, jak jeden mąż powiedzieli, że po prostu, że chodzi o to, co się dzieje w tobie. Obrazy do tych dźwięków i sama koncepcja w ogóle tego wideo narodziła się już odsłuchując płytę. Generalnie płyta jest w ogóle, znaczy te wizualizacje, czy te wideo, te ruchome obrazy są skonstruowane w sposób bardzo mocno symboliczny.
Ta płyta generalnie, ona miała dwa zadania. Pierwsze zadanie, jakby wypluć wreszcie z siebie tą moją jakby spontaniczność i awangardowość dźwiękową. Drugie miała troszkę zbadać rynek przed tym, zanim wypuszczę pierwszą płytę studyjną, nad którą, no, że tak powiem, chcę się pochylić i zrobić ją w sposób no, już taki mniej chaotyczny niż ten bootleg.